Jak się zapewne domyślacie, wracam do Aladyna, mimo tego, że w sercu moja miłość do Robina Williamsa i jego wersji jest tak wielka, że ledwo mogę przejść przez ten film. Starałem się tą miłość przepchnąć, żeby ocenić wydanie Blu-ray i żeby w miarę uczciwie spojrzeć na ten film za drugim razem po tym, jak obejrzałem go w kinie, wróciłem w domciu robiąc swoje notateczki i teraz mamy minimalnie inne zdanie.
O great one who summons me, I stand by my oath, loyalty to wishes three.
I'm kidding. Watch this.
Jeżeli interesują Was moje przemyślenia zaraz po wyjściu z kina, to link gdzieś tu lata i jest oczywiście w opisie. Za pierwszym razem narzekałem, ale widziałem też plusy. Głównie mówiłem, że jest to film troszeczkę pośrodku. Nie powiem, że nijaki, ale pośrodku. Ma momenty, w których czułem, że energia Disneya, energia dobrego musicalu gdzieś tutaj jest, że są lepsze aranżacje. Potem znowuż narzekałem na to, że ten film nie potrafi się zdecydować, czy zmienia, dodaje, rozwija historię, czy trzyma się tego, co było w oryginale. A jeżeli zmieniał, no to moim zdaniem zmieniał głupio. Jedną z tych rzeczy było marzenie Willa Smitha, żeby zostać człowiekiem. Rzecz, która za pierwszym, za drugim i za każdym razem w tym filmie nie będzie miała absolutnie żadnego sensu, a niestety jest sporym elementem fabularnym. Zatem za drugim razem obawiałem się, że będzie to samo. I o dziwo, chyba bawiłem się troszeczkę lepiej. Może dlatego, bo potrafiłem już całkiem ignorować elementy, które mnie denerwowały. Doceniłem wejście Prince Ali, które jest bardzo ładnie nakręcone. Doceniłem te rzeczy, które są naprawdę działają, czyli dodana bohaterka Dalia, która ma bardzo fajny timing komediowy. Doceniłem bardzo over the top Jafara, który jest tak przesadzony, że to aż się prosi, żeby było tego więcej. I swoją drogą z dodatków dowiecie się, że ten film miał szansę być jeszcze lepszym, gdyby nie Disney. Nieustannie jednak irytowały mnie rzeczy typu przyspieszanie i zwalnianie tempa nagrywania i tempa tego, co widzimy na ekranie. Denerwowało mnie to, gdy próbowaliśmy się zrobić zbyt poważni. Niezwykle denerwowała mnie piosenka Jestem niezależną kobietą, wrzucona tak od czapy, że aż boli. Zatem ten film jest troszeczkę rozgardiaszem, aczkolwiek ma momenty, które sprawiają, że można go polubić. Zdecydowanie jest to Dalia, jest to Will Smith, który gra Willa Smitha. To nie jest Dżin, to nawet nie jest blisko Robina Williamsa, ale jest okej. Szczególnie w momentach, gdy Will Smith sobie szaleje i jak lubisz jego komedię, jego występy gdzieś przy telewizji i tak dalej, no to moim zdaniem będzie się dobrze bawił, ponieważ on jest sobą. Nie mogę powiedzieć, że on tu się wcielił w Dżina. Nie, on się wcielił w siebie, tak jak rozmawia z dzieciakami, tak jak rozmawia z dziennikarzami. To jest dokładnie ta sama postać.
Bardzo miła postać, bardzo charyzmatyczna. To jest taki Will Smith, jakiego lubimy, kochamy od 20 lat, więc właściwie nie ma na co narzekać. Czy jest to coś, co będę za 2, 3, 5 lat pamiętał? Prawdopodobnie nie. I prawda jest taka, że ja całkowicie zapomniałem, co robił Will Smith w tym filmie od momentu wyjścia z kina i teraz obejrzałem za drugim razem i znowu było dosyć świeże, zabawne, miłe, tyle że właśnie takie bez wyrazu, takie, że nie zostawi na tobie trwalszego śladu. Ale pytanie nie jest tutaj o film, tylko pytanie jest o wydanie Blu-ray.
I'm in charge, okay? I say when it's time. Really?
Wśród dodatków nie znajdziecie komentarza reżysera, nie znajdziecie komentarza Guya Ritchie. Mam swoją teorię na ten temat, dlaczego tak jest, ale za to znajdziemy ponad 30 minut materiału innego typu. Od razu pewnie Wam się zapalają lampki, 30 minut całościowo w wydaniu Blu-ray to nie jest dużo. Szczególnie jeżeli odetniemy 10 minut scen usuniętych, 10 minut głównego materiału, czyli tego, jak nasz główny bohater Aladdin Mina, jakiś tam, nie pamiętam nazwiska, przepraszam najmocniej, on nagrywał i robił takiego vloga filmowego, który ludzie poukładali i wrzucili teraz jako dodatek, no to nagle odcinasz 20 z tych 30 kilku minut i okazuje się, że to wydanie jest bardzo, ale to naprawdę chudziutkie. Ale przyjrzyjmy się tym dodatkom. Tak jak mówiłem, pierwszym, najważniejszym jest ten wideoblog przez Minę prowadzony i mamy tutaj mnóstwo momentów, gdzie on po prostu z telefonem lata po planie, pokazuje, o tutaj z Willem sobie siedzimy, tu kręcimy coś tam, tu jesteśmy w Jordanie, tu jesteśmy gdzieś indziej. Bardzo miłe, bardzo naturalne, postacie wyraźnie bawią się dobrze na planie. Wydaje się to tak być niezwykle naturalne. To zawsze jest plus, że ci ludzie nie bardzo byli tacy, o Jezu, jesteśmy spięci z dupy, praca do dupy i tak dalej, tylko faktycznie mają jakoś z tego zabawę. Tyle, że dla mnie jako kinomana, jeżeli miałbym czegoś się więcej dowiedzieć z tego dużego dodatku, nie dowiedziałem się praktycznie nic. Odnośnie filmu dowiedziałem się z dodatku o Guyu Ritchie, Guy Ritchie Gene Kina, czy jakkolwiek to tam się nazywa, to jest 5-minutowy materialik, ponieważ Guy Ritchie nie pojawia się w ogóle w tych materiałach, w tych 10 minutach, które nagrywa sobie Mina, Will Smith i ta babeczka, której niestety też znowu nazwisko mi wyleciało, ale tutaj jest jemu poświęcony materiał, gdzie on opowiada, że to jest najlepszy film, że on bardzo chciał zrobić film familijny, że bawił się najlepiej w historii swojej pracy na planie. I tak słuchasz tego i mówisz sobie, to brzmi nieprawdziwie, szczególnie, że obrazy nie potwierdzają tego, co się dzieje. On na pewno mógł się dobrze bawić w momentach, szczególnie z Willem Smithem, bo to widać, że on potrafił go rozśmieszyć, coś tam. Ale jeżeli ja widziałem dokumenty związane z pięknym królem Arturem i to, co robił Guy Ritchie na planie króla Artura, jak biegał, szlajał, jak widać było, że była tutaj jakaś idea za tym, a tutaj bardziej siedzę, rozmawiam, myślę, jestem taki spokojny i tak dalej. Nie mogę <laughs> powiedzieć, że po tym, co widzę, uwierzę w słowa Guya Ritchiego, więc od razu zapalają się te czerwone lampeczki, a jedyne, co wyciągam jako fan kina, jest to, że on kręcił ten pościg w ten sposób, że najpierw nakręcił to 36 klatek na sekundę, czyli szybciej, i aktor musiał szybciej ruszać ustami, a potem 18 klatek na sekundę, czyli wolniej, i dzięki temu mógł bawić się rytmem w tej piosence, gdzie on ucieka, one jump i tak dalej. Swoją drogą piosence, która mnie niezwykle irytowała i bardzo źle zrobionemu moim zdaniem fragmentowi właśnie ucieczki Aladyna, ponieważ kurczę, sama choreografia tej ucieczki, samo dobre jej odegranie wystarczy, żebyś ty jako widz się dobrze bawił. Ja nie potrzebuję czuć, że tu mamy przyspieszenie, tu mamy cyfrowe przyspieszenie, tu CG wchodzi. Nie, to będzie dobrze działać, jeżeli będzie po prostu fajna kaskaderka. Kilka minut poświęcamy Willowi Smithowi i to jest dla mnie strasznie irytujący dodatek, bo zaczyna się oczywiście Robinem Williamsem i mamy w dupie Robina. Sam fakt, że Disney mógłby, naprawdę mógłby w tym wydaniu poświęcić trochę czasu, by porozmawiać z rodziną Willa, z ludźmi, którzy pracowali, no dodać coś, żeby ci ludzie, którzy są ogromnymi fanami tego wydania, powiedzieli: okej, Disney szanuje to, co zrobił Robin Williams i naprawdę nie będzie tutaj odwalał kaszany, ale nie, tak naprawdę jest 10 sekund na początku, 10 sekund na końcu, a reszta to jest Will Smith, który sobie szaleje, robi i ja już znowu jestem wkurzony, ja znowu mam takie poczucie, że nie ma tu odpowiedniego podejścia do tego klasyka, niestety. I tak praktycznie opróżniamy dodatki, bo zostaje nam bloopersy 2 minutki, pozostają nam teledyski, bo są teledyski i oraz usunięte sceny i piosenka. Jest jedna usunięta piosenka o pustynnym księżycu, która moim zdaniem jest fajna i moim zdaniem pasowała w tym filmie w ogóle, co jest dziwne, że tego nie wykorzystaliśmy. I 6 scen usuniętych, z której ja sobie notowałem, tak notuję. Pierwsza, no, niepotrzebna. Druga, no, niepotrzebna. Trzecia, czwarta, piąta, szósta, wszystkie sprawiłyby, że ten film jest lepszy. Każda z tych usuniętych scen zmieniała nam troszeczkę opowieść, dodawała jakiś malutki element, zmieniała, dawała taki charakter, to jest inny Aladyn, a niestety wszystkie zostały wycięte w pień. Została wycięta historia, gdzie Dżin opowiada, jak inni jego właściciele psuli sobie życzenia. Zabawne, miłe, lekkie, ale nadaje charakter, że to jest Willa Smitha Dżin, a nie, że to jest powtórka z tego. Dostajemy genialną scenę, w której Jafar <laughs> idzie super, hiper, over the top i po prostu szaleje. I to by nam też w połowie filmu powiedziało, ej, ten film to jest właśnie tego typu, gdzie ludzie przesadzają do cholery i ten aktor tak cudownie bawi się tą rolą. Wycięta. Czemu wycięta scena, która by pokazała, ludzie, my traktujemy ten materiał bardzo z luzem i z dystansem. I zostaje wycięta scena najzabawniejsza w filmie, moim zdaniem, gdzie nasz książę idiota ze Szwecji ma prezent, czyli pociągnięcie dalej tego, jak on się wita z Jasminą i tak dalej, i ma dla nich prezent i jest wszystko oparte na charyzmie tego aktora, który genialnie sprawdził się w filmie Wieczór Gier i tutaj gra jeszcze lepiej, over the top do poziomu milion. Historia Aladyna nie jest historią na tyle skomplikowaną i poważną, że powinniśmy ją traktować w ten sposób. Ona powinna być kinem klasy B, dobrą rozrywką, a nie czymś więcej. I ta scena została wycięta. Ja się śmiałem, mimo tego, że efekty nie były skończone i po prostu aż mnie Aż mnie boli, że tego nie dodano. Zatem nagle zbiera się całe wydanie Blu-ray i ja się pytam, gdzie mamy o robieniu efektów specjalnych, w jaki sposób zrobiono Abu i tak dalej. Ja tylko widzę pacynkę, ja muszę się domyślać, jak to robili. Gdzie jest komentarz reżysera, gdzie jest coś więcej o procesie produkcji, o procesie decydowania, w jaki sposób zmienialiśmy elementy scenariuszowe. Dużo, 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 dużo więcej dostaliśmy w Pięknej Bestii. Narzekałem na Piękną Bestię jako na film, ale przy recenzji Blu-ray powiedziałem, nie mogę być nieuczciwy, to jest dobrze zrobione, kompletne, bardzo pełne wydanie. Nawet taka pierdołka, jak to, że dzięki temu, że mam Blu-raya, mam dostęp do piosenek, które są w częściach filmu. W Pięknej Bestii było, w Aladynie nie ma. Kolejna mała rzecz. I nagle, kiedy ja po wyjściu z kina powiedziałem, Aladyn minimalnie wyżej niż Piękno i Bestia, tak po obejrzeniu wydania Blu-ray muszę powiedzieć, no jest dużo gorzej, ponieważ to wydanie jest zrobione dosyć po łebkach. I niestety, jeżeli mam obejrzeć wersję animowaną, gdzie tak naprawdę w scenach mam tu jakieś dodatkowe sceny, mam tu komentarz reżyserski, mam teledyski, to ja sobie mówię, dobra, to było wydane x lat temu, a ja wolę do tego usiąść i jeszcze raz obejrzeć te dodatki, niż wrócić do tego, co dostaliśmy tutaj. Szkoda, ale tak jest. Ale zainwestować w to, jeżeli nie jesteś fanem Disneya, no i ja bym nie inwestował. Takie jest moje zdanie. Zatem ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam Was do oceny, co Wy o tym sądzicie, ponieważ niedługo kolejne recenzje Blu-ray. Zresztą piszcie mi, jakie filmy i jakie wydania chcecie, żebym zrecenzował. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie materiału, zapraszam do subskrybowania i zobaczymy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.